Cześć! Złomowiska jak co sobotę. No jest ciepło, chociaż to jest jeden plus. Chociaż mocno wieje i, i no akurat w tym momencie nie pada. No i to, co tutaj znalazłem. Taki fajny gwint z uchwytem, mocno przyspawanym. Czasami coś trzeba pociągnąć mocnego. I nieraz mi się zdarzało, że musiałem ulepić tego typu urządzenie, żeby jakąś tam drobną pracę blacharską zrobić. Co prawda nie jest to jakieś typowe moje zajęcie, no ale się zdarza czasami. Więc chyba skorzystam z tego elementu jako narzędzie. To może kiedyś się przydać. I już nieraz korzystałem z takiego urządzenia. A tutaj kolejny tego typu ciekawy element. Nie mam pojęcia, do czego to może być. Wcale bym się nie zdziwił, gdyby to było od jakiejś maszyny rolniczej. Ale fajny patent. Fajny patent. A tutaj jakby ktoś był zainteresowany dalej kopaczką do ziemniaków, to jest, ale już w częściach. No, byłaby łatwiejsza do wysyłki. Nie wiem, czy łatwo byłoby ją zmontować, bo sposób demontażu jest taki, jak widać. Ale jeżeli ktoś ma sentyment do starych polskich sprzętów rolniczych, to mógłby sobie coś takiego złożyć. Jeżeli ktoś jest fanem Lanosa albo innego modelu tej marki, to taki sprzęt jest obowiązkowy, żeby na desce gdzieś postawić sobie. Po tym kopaniu ziemniaków, jakby się ktoś zmęczył mocno, no najpierw oczywiście musiałby złożyć ten sprzęt, to jeszcze bardziej by się zmęczył, to warto byłoby się napić kawy. I oto tutaj jest ekspres na kapsułki. Oczywiście niekompletny, to w zasadzie poza jakąś tam pompą w środku to za wiele sprzętów nie ma. Podejrzewam, że ona może być nawet sprawna. Większość ludzi pozbywa się tego sprzętu ze względu na koszty eksploatacji. Ale co tu mamy? Mamy ładny przewód, dosyć porządny, z wtyczką, niezmęczoną. Więc chociażby z tego powodu uważam, że to coś... A, bo tutaj mamy jeszcze grzałkę fajną. Hmm. Kurczę, mi chodzi do głowy. Ja chyba... Nie wiem, czy by mi się to nie przydało do reanimacji mojego ekspresu, ale mam narzędzia i zaraz go rozbiorę. Zobaczę, co tu w środku siedzi w tym sprzęcie. Czy to nie byłoby mi potrzebne właśnie do reanimacji innego urządzenia, które mam na... No, czeka w kolejce do zreanimowania. No dobrze, mamy sprzęt rozbebeszony. No i co my tu mamy? Mamy tutaj grzałkę w obudowie aluminiowej niestety. No, dziadostwo. Nie, to, to się nie nadaje do użytku. Znaczy to można do przemysłu wykorzystać, ale nie do spożywki. Także to aluminium to nie jest dobry pomysł. W kawie. Pompa tu się znajduje. No, pompę można wymontować. Przewody silikonowe, gdyby się kiedyś komuś zepsuły. No mi akurat. Bo raczej to dla siebie wezmę. Tu mamy jakiś panel sterujący z góry, ale nie widzę tu nic wartościowego. Te mikrostyki to raczej mogą być od wody uszkodzone, więc to nic nie warte. Ale przewód zasilający jest jeszcze. O, taka fajna kostka przyłączeniowa, która potrafi z pięć złotych kosztować w sklepie. I jakiś tam przewód, który z wtyczką z uziemieniem. No może on nie jest jakoś super, super gruby, Z półtorej kwadrat może. Ale zawsze coś. Także, o, jeszcze włącznik, tak? Tu jest włącznik. Także wymontowuję to, co mi jest ewentualnie przydatne, bo to mało miejsca zajmuje, a resztę zostawiam. Także grzałka w obudowie aluminiowej to nie jest to, co mi się by mogło przydać. Na pewno nie w ekspresie. W ekspresie to z nierdzewki może być jedynie. Tylko i wyłącznie. No dobra, to biorę się do demontażu. A więc oto zestaw ekspresowy, który mi się przyda, czyli pompa z przewodem silikonowym, przewód zasilający z kostką i tu jakaś elektronika z fajnymi wsuwkami, takimi pozabezpieczonymi, żeby się nie wypinały. A ten element to mi się wydaje, że to jest zabezpieczenie zaczepu od ciągnika, żeby się nie wypinał. Ale jak ktoś wie, to niech napisze, czy się nie mylę. Także taki pakiet na razie wydłubałem. Tutaj to jest dopiero starodawne dynamo od roweru. To już naprawdę jest pewnie wiekowe. No napisów to nie widać. Ciekawe. Może ktoś z was wie, od jakiego roweru to jest i z jakich to może być lat. No bo to jest na pewno coś starego. Ja nie kojarzę takiego dynama w żadnym starym rowerze. A może się mylę, może to nie jest wcale stare. Napiszcie. Dynamo to i pompka, ale pompka to chyba od ruskiego roweru. To to jakie metalowe klocki Lego. Coś tu można zawsze uspawać, ulepić, wykombinować. Fajne, fajne to, ale no nie będę aż tyle zbierał. Ale zobaczcie, już gotowce są. Takie kształtowniki, jakby ktoś chciał coś pomajsterkować. Nawet klucz zdemolowany. No ale to jest fest gruby. Może trzy centy grubości. Ciekawie to wygląda. Ciekawie. No tak się mówi, że to śmieci, śmieci. Ale jak coś potrzeba zrobić takiego ciekawego, no to weź, to weź to wykombinuj, taki element. No nie do zdobycia. Normalnie. Także mi się takie klocki bardzo podobają. Mój klimat. No taki oto zestaw tutaj znalazłem. Rzeczy, które mi się mogą przydać. Takie fajne blaszki, zaślepki. Uchwyt, który mi posłuży za rączkę. Taki element, który jest w zasadzie no pełni funkcję pewnie przecinaka jakiegoś do zaostrzenia. I tutaj jest też futro do wiertarki, dosyć duże, ale no niestety uszkodzone, tak jak widać. Będzie miało bicie. Więc raczej nic z tego nie wyjdzie. To można wyrzucić. Ale ten zestaw mi się przyda do takich bieżących rzeczy, które w najbliższym czasie będę robił. Więc je zabieram. Kolega taki fajny zbiornik tutaj znalazł, bo sobie składa W S-ki. Kurczę. Super, super stan. I tu jeszcze drugi, ale ten drugi, drugi nie jest w takim ładnym stanie.
Malowany tam.
Tak, ale ten jest rewelacyjny, bo ma właśnie oryginalne naklejki. To jest naprawdę rarytas dla kogoś, kto składa W S-ki. Także to jest fajne znalezisko. Także gratulacje. Tutaj mamy taki oto tłumik od W S-ki, ale no niestety jest Rozb- wybebeszony. Sama skorupa. Jakąś nową tarczę ktoś wywalił. I nowy klocek w zestawie z czujnikiem. Chociaż to powinno być chyba... Nie, tak. Tutaj to sklep metalowy się chyba zlikwidował, ale to taki komunistyczny raczej.
Tak. No, wygląda na to komunistyczny.
No, wygląda to normalnie na komunę, no ale kurczę, no to dziesiątki kilogramów śrub zamkowych, dosłownie. Do wyboru, do koloru. Chociaż tak naj, najwięcej to jest tutaj szóstek, bo ósemek to nie widzę. Chociaż tu jest trochę może, chociaż też są takie śruby. Nie wiem, do czego one służą. To już takie są nowsze. Ale jest, jest co wybierać. Jak ktoś coś buduje, to naprawdę...
Zgadza się. Cześć.
Mamy E G R-a. Pal sześć z E G R-em, ale ta obudowa wygląda mi na stal kwasoodporną. Ten profil. No to już jest ciekawe. Chociaż tak naprawdę tu jest wymiennik ciepła. Płyn chłodniczy spaliny. Ech. Jakby ktoś miał pomysł na budowę jakiegoś dziwnego urządzenia, o na przykład do czego to można by wykorzystać? Najprostsza sprawa. Nie wiem, czy kojarzycie taką myjkę ciśnieniową, która chyba bodajże jest dostępna albo w Leroy Merlin, albo w Casto, która jest napędzana silnikiem spalinowym. Przecież można zrobić podgrzewanie wody w takiej myjce, wykorzystując taki wymiennik. Po prostu zrobić podgrzewanie ze spalin, ale na wyjściu z wysokiego ciśnienia. Bo ten wymiennik to by wytrzymał. Spokojnie. Jest tak gruba ściana, że tam te sto, sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt atmosfer to wytrzyma. No i mamy myjkę na ciepłą wodę. Proste? Proste. Dla chcącego nic trudnego. Nawet mam taką myjkę. Zastanawiam się, czy by tego nie szarpnąć. Hmm. Ale zobaczę, ile by za to chcieli. Jednak przejrzałem, przejrzałem się dokładnie temu wymiennikowi i obawiam się, że takiego ciśnienia by nie wytrzymał, bo to jest płytowy wymiennik i tam jest za duża powierzchnia. To by po prostu zostało zgniecione. A druga sprawa jest taka, że pewnie przyczyną wyrzucenia tego na złom jest to, że on po prostu jest nieszczelny i że do układu wydechowego dostaje się ciecz z układu chłodzenia. Podejrzewam, że taka jest przyczyna wymiany tego. Więc to nie byłby dobry pomysł. Ale taki wymiennik można byłoby wykonać, stosując po prostu zwykłą grubościenną rurę kwasoodporną w jakiejś obudowie. No bo mówię, płytowy to faktycznie to nie, to nie byłby dobry pomysł ze względu na wytrzymałość płyt. Ale sama idea uważam, że jest super. No cholerka, myślałem, że nowy blat do stołu sobie kupię. No a ktoś go wziął i pogiął, no. Na bezczela. Ja nie wiem. Dużo ładniejszy niż mój, który mam. Przydałby się. To jest ten właśnie wspominany, mój ulubiony gościnny stół warsztatowy. Jednakże lekko nadgryziony zębem czasu, rozpuszczalnikiem i jakimiś uszkodzeniami mechanicznymi. No i dlatego też mi było trochę szkoda tamtego znaku, który spotkałem na złomie, bo gdyby go ktoś nie pogiął, to bym wymienił ten blat na ładniejszy. No ale jest tak jak jest, może kiedyś uda mi się taki znaleźć.
Fajnie jest cieszyć się chwilą i działaniem, a nie fiksować się na rezultaty. No bo wiecie, jak to jest. Jak się zafiksujemy, że musimy znaleźć nie wiadomo co, no to później okazuje się po takim wypadzie, że czujemy jakiś tam dyskomfort. No i to nie ma najmniejszego sensu. Tak samo wędkarz, który idzie na ryby, nie idzie tam po to, żeby się najeść, tylko po to, żeby sobie odpocząć, posiedzieć. Także ja tak samo w, w taki sam sposób relaksu traktuję wypad na złom, niż tam jakieś po prostu spektakularne efekty. Dzisiaj jest akurat tak. No więc patrząc z punktu widzenia zdobyczy, za bogato nie jest. No tak jak wspominałem kiedyś wcześniej, no nigdy nie jest tak samo. Czasami jest po prostu bryndza na tym złomowisku i nie ma zbyt jakichś super wartościowych rzeczy. Natomiast no, akurat te elementy blaszanek, tutaj, które tutaj znalazłem, naprawdę mi się przydadzą. Nawet do tego, który został opisany jako zaślepka, jest wycięta uszczelka gumowa. Więc budując tam różne dziwne rzeczy, no to na przykład przecinek, który wygląda, przecinak, który wygląda trochę jak młotek, też jest całkiem niezły. No i tutaj jest takie fajne rozwiązanie, które już mam od razu wizję, jak wykorzystać to do trackera fotowoltaicznego, który niebawem będę kontynuował. Jakieś kawałki ekspresu do kawy. No i tutaj na innym złomowisku, na którym no nie pozwalają mi filmować, już tam dostałem reprymendę kiedyś, znalazłem takie profile, bodajże to są stosowane często w sklepach, przy jakichś tam półkach do ekspozycji towaru. Jest to fajny patent, bo można je przykręcić do ściany i kupić kształtki metalowe, na których od razu się kładzie półki. Dlatego też no, z tego się ucieszyłem, bo muszę przenieść jeden magazyn w inne miejsce i najwyżej dokupię, bo tego będzie trochę za mało. Te blachory, które tutaj są, również wpasowują się mi w jeden projekt. Śruby, które ważyły około kilograma, zapłaciłem za nie złoty pięćdziesiąt. One są jednak w ocynku, tylko że ten ocynk jest taki no, zmęczony od wilgoci, dlatego też pewnie zostały wyrzucone, bo te śruby ponoć, ja myślałem, że sklep metalowy, ale to fabryka mebli, mebli wywaliła. No a tutaj jest znalezisko, z którego się chyba najbardziej cieszę, z całego tego zestawu, bo to jest moje wiadro, kosz na śmieci metalowe, które <laughs> tydzień temu zabrałem na złomowisko po to, żeby oddać złom i zostawiłem je. A mam do niego sentyment, ponieważ razem z dziećmi żeśmy ten wiaderek malowali jakimiś odpad-, odpadowymi sprayami. Młodszy syn się przyglądał, starszy pomagał, dlatego ma dla mnie wartość sentymentalną. No dobra, na dzisiaj już koniec.